Dobra. Cześć, witam was w kolejnym odcinku z Portala. Dobra, żeby nie owijać, idziemy od razu. Kurwa. No traf tam. No błagam, co? Tak!
Tomek, nie przeklinaj mi tu!
Nie odzywaj się, Damian. O kurwa, wjebał mnie.
Coś się stało. Może grasz taką podcast?
No to nieźle. Tak, sorry, teraz sfailowałem, ale teraz jest ze mną kumpel. Przywitaj się.
Siema ludzie.
No. Taki, to jest nocny odcinek taki. Bo jest która godzina?
A godzina to jest już jakaś mała 11, noc jeszcze młoda.
Kurwa, ona jest taka młoda, że kurwa głupia. Ja pierdolę.
Młoda jak kobiece uda.
No. W końcu.
Ponętny dzień.
Pyk. Hop. Dobra. Nie, muszę wziąć ze sobą tego. Q. Kurczę, zapomniałem, jak to się nazywa. Nie, czekaj. Dobra, mniejsza z tym. Przypomnę sobie później. Nie no, kurwa, spadłem. Co?
Patrz, na czasie. Chodzisz, na przykład bierzesz spraya.
Kurwa, baseballistą crash?
To jest akurat taki profil, gdzie jestem baseballistą, bo tak to jestem kimś innym.
Jebany.
Ale patrz, normalnie chodzisz.
No nie, znowu. Dobra,
Patrz, kurwa, chodzisz i masz miejsce, żeby namalować, kurwa, na pociągach te graffiti,
No mów, mów. Graffiti? No to nieźle.
ale po prostu The Warriors. Warriors musisz namalować.
No.
You did it. The weighted companion cube certainly brought you good luck.
Dobra. Nie, no ja nie chcę Companion Cube'a.
However, it cannot accompany you for the rest of the test and, unfortunately, must be euthanized.
O, właśnie, dobra, Companion Cube. Przypomniałem już sobie.
Please escort your companion cube to the Aperture Science Emergency Intelligence Incinerator.
Papa, Companion Cube.
You euthanized your faithful companion cube more quickly than any test subject on record.
Miło było cię poznać. Co?
Congratulations.
No i patrz, tutaj już namalowałem i teraz mam takie coś, że kurwa zatrudnię się napierdalamy.
Daj mi napisać coś, albo weź napisz orzeł.
Nie, tylko właśnie nie można.
Nie? To chujowo.
Wiem, bo to jest stara gra. Ale patrz, na przykład klienci i patrz, napierdalamy się.
No.
Bierzesz na przykład, znajdujesz, bierzesz kurwa butelkę i klienta rzucasz.
Jebany. No i
Bierzesz
The experiment is nearing its conclusion.
przeszliśmy, patrz.
The Enrichment Center is required to remind you that you will be bathed and Then there will be cake.
Nie? Siup. Get the fuck out. Gdzie ja mam? Tu chyba. O. A spróbujemy tutaj, nie.
No grafika nie jest.
Ej! Tutaj miało być. Ja tutaj przechodziłem? Szczerze powiem, że nie pamiętam. Ale chyba nie.
Orzeł, co ty dzisiaj piłeś?
Ja trzy energy drinki tylko.
Orzeł, orzeł.
Get... Ej, what the fuck? Gdzie mam teraz? Coś tam jest. Ty no kurde, jak ja mam się tu dostać tam? Gdzie tu? Tam, kurde. Może tak jakoś, czekaj. Tu, o, co tu jest? No dobra, tak myślałem. No tutaj. Czekaj, czekaj, czekaj. Muszę tutaj rozkminić. Kamer. Czekaj, gdzie jest guzicek? Czekaj, gdzie tu idzie to, tu? O, dobra. Tu idzie, tu. O, goddammit. Dobra, no to lecimy. Ha. Wiem, że gdzieś tutaj coś jest. Lecimy. Coś patrzysz. Gdzie to jest guzik w ogóle? Chyba... Mega fail. Czekaj, tu mogę? Tak, mogę. No to lecimy. O, o.
Portal jest kurwa podobnie zbudowany jak ten. Jak Half-Life.
Ja się wracam, pierdzielę. Nie pamiętam, co tam mam. Potrzebuję cube'a. Skąd tego cube'a wziąć? Ej. Tu jest. A nie, tu ja tu byłem. Pyk. Siup. To musimy tutaj pójść niestety. Czy niestety? No nie wiem, czy niestety. O, radyjko. Radyjko. Co tu jest? A, kwas, dobra. Dobra. Idziemy dalej, idziemy dalej. Chwila, czas operacyjny, 7 po.
Ty kurwa, prawie czuję się jak w Star Treku.
Poważnie?
Czas operacyjny.
Ech.
Kur.
No też można. Chyba jednak tutaj nie mogę być. Znaczy, nie ma co tutaj robić. No idź. Jednak muszę jakoś tam dostać. Nie, tu nie, tu. UP. KJ, motherfucker. Lecimy.
Weź się lepiej otwórz szyberdach w cabrio.
Plusk. Oj, dobra ty. Ale to poszedł niezły suchar wtedy.
No.
Czekaj, tam niebieskie rypnę. Nie! Nie trafiłem. Kurde. Weź zmień tą gierkę, kurde.
To co chcesz?
O, nie, kurde. Właśnie tu chciałem się dostać.
Jaką grę wrzucić? Tomek.
Wow! Are you fucking kidding me? Szkoda, że tutaj nie ma tak jak w dwójce. Że możesz spalić droidy.
No.
To jest ten błąd, kurde. Troszeczkę w bok. Widzisz?
Mhm.
Nie możesz, bo jest nacelowany. Weź strzel w niego, co? Kurde! Nie trafiłem. O, i teraz poleci. Nie poleciało. Poważnie? Jak to nie? Patrz, trafię. Czego strzelasz? Nie denerwuj się. Nie, nie trafiłem. A jednak. Dobra, i to by było na tyle. Z tymi. Nie tu. Tu chcę. Czekaj. Tu jest niebieski. To niebieski mam wystrzelić, dobra. Technology, kurde. Aha.
Ja wiedziałem, co tu zrobić, kurde. Czekaj. 10 po. Hop. Salala. Bierz. Nie, to nie. Łychy bzy. Musiał w tym momencie ci telefon zadzwonić.
Tak, no.
Co jest?
Nie.
Mamuśka?
Nie.
Patrz, jak pięknie. Dobra, mamy cuba. No. Ha! No. Kurczę. No. To do przodu. No, dobra. Można iść dalej. Czy tu windy nie powinno być? Nie. Bo po co? Duże. A, tu są teraz skoki. Get the fuck out. Where are you? A, tu. Ła! Dobra. Jesteśmy. A, nie, dobra. Już wiem, co mam zrobić. Tu jest pomarańczowy, okej. Lecimy. O! Na farcie.
Well done. Be advised that the next test requires exposure to uninsulated electrical parts that may be dangerous under certain conditions.
Gdzieś tak się robi to. Co teraz będziesz włączał?
For more information, please attend an Enrichment Center
Właściwie nie wiem, co
A mnie to ryba włącz, to...
Electrical Safety Seminar.
Wyścigi, strzelaninka.
Nie wiem.
Bietka.
Może dawaj w FIFA Street.
Kurwa, z chęcią sobie w jedynkę pogram.
No.
Jedynka była najlepsza.
Jeden kala.
Ale dwójkę zrób.
Dobra. To by było na tyle, bo niestety limit. Nieprawdaż, Damianie?
Nieprawdaż.
Głupi limit, pieprzony. Impreza.
Żegna was orzeł.
Dwukolorowa.
I Paweł.
Nie. Które to w ogóle? O, o.
Welcome to the final test.
O, o.
When you are done, you will drop the device.
Dobra.
In the equipment recovery unit.
To jest ostatni test już, tak.
Center regulations require both hands to be empty before any case.
Dobra, to jest ostatni. Dobra, to już jest koniec, nie ma już nic. Dobra.
Jesteśmy wolni, możecie iść.
To tak. To by było na koniec. Tak więc skomentujcie, zasubskrybujcie. Na razie i zapraszam was na kolejny odcinek z portala. Damian, pożegnaj się.
Żegna was Mydełko.
Na razie, cześć.